Hej, dzisiaj będzie króciutki filmik, ale przepraszam, że nie było filmów tak długo, ale dla tych, którzy nie wiedzą, Natalka już nie jest moją przyjaciółką. Od, no już trochę nie jest moją przyjaciółką. I z tego powodu nie było filmów. Ale w końcu zebrałam się i robię ten filmik. Jeśli pod tym filmem będę kontynuowała ten kanał, jeśli pod tym filmem będzie chociaż jedna łapka w górę. Bo po prostu to będzie dla mnie, być może tak dla niektórych to może być dziwne, ale to będzie dla mnie motywacja. Jeśli będzie chociaż jedna łapka w górę, to będą następne filmiki. Więc jeśli będzie ta łapka w górę, no to w najbliższym czasie postaram się nagrać jakiś filmik. No, w najbliższym terminie. Będę kontynuowała ten kanał, jeśli będzie ta jedna łapka w górę. W przeciągu jednego tygodnia, jeśli się uzbiera. A jeśli nie, no to trudno, nie będzie kontynuacji kanału. No, więc tyle. Pa.